Filip Chajzer w nowej roli przed pojawily się niespodziewane mozliwosci. Filip Chajzer dokonał doglebnej transformacji swojego życia. Po glosnym rozstaniu z Malgorzata Walczak, którego przyczyna miała być zdrada prezentera, gwiazdor Dzien Dobry T V N przez pewien czas był widywany w towarzystwie Anny M. Jedrzejuk. Znajomosc z byla zona oraz wspólniczka projektanta mody, Rodrigo De La Garzy szybko dobiegla końca i Filip Chajzer związał się z młodsza o trzynaście lat Julia. dwadzieścia pięć latka tak zawróciła mu w głowie, że prezenter deklarował już oficjalnie, że to u jej boku zamierza spędzić resztę życia. Odbyły się nawet zareczyny, ale ostatecznie związek się rozpadł. Teraz okazuje się, że zmiany objęły nie tylko sprawy uczuciowe gwiazdora, ale również sferę zawodowa. Filip Chajzer większości widzów jest znany przede wszystkim z prowadzenia śniadaniowego programu T V N. U boku Małgorzaty Ochmaj od wielu lat pracuje jako prezenter Dzień Dobry T V N. Niestety niedawno celebryta musiał zrobić sobie krótka przerwę od występów na telewizyjnym planie. Kontuzja stopy sprawiła, że konieczna okazała się pilna interwencja lekarza. Na szczęście po krótkiej operacji przeprowadzonej przez znajomego medyka Filip Chajzer mógł wrócić do dawnych aktywności. Na początku zeszłego tygodnia prezenter ogłosił powrót do pracy. Jutro Dzień Dobry T V N, który tym razem zamierzam poprowadzić od początku do końca. Dziś doktor Łukasz Prejbisz zdjął mi z giry ostatnie szwy i noga jest prawie jak nowa. Przy okazji okazało się, że doktor jest jednym z najfajniejszych ludzi, jakich znam, i teraz zastanawiam się, na jaki zabieg wrócić do Prejbisz Skin Doctors. Botoks odpada, zmiana skandynawskiego chłodnego blondu też napisał z radością w mediach społecznościowych. Jak donosi Fakt, Filip Chajzer otrzymał propozycję nowej pracy. Wiele wskazuje na to, że prezenter Dzień Dobry T V N może zastąpić Michała Kępę Mam Talent. Jeśli celebryta rzeczywiście zostałby wybrany na to stanowisko, to wraz z Marcinem Prokopem poprowadziliby kolejną edycję show. Bez wątpienia jedna z głównych zalet kandydatury Filipa Chajzera jest jego spore grono fanów, którzy mogliby stać się nowymi widzami programu, zapewniając tym samym wzrost oglądalności. Rozmowy trwają, a Filip wypadł na razie najlepiej. Poza tym jest lubiany i na pewno przyciągnie się dzięki niemu przed telewizorem nowa widownia, twierdzi anonimowy informator z T V N, cytowany przez Fakt. Póki co, nie wiadomo, czy ewentualna nowa posada w Mam Talent wiązalaby się z koniecznością porzucenia etatu w Dzień Dobry T V N. Czy Filip Chajzer będzie w stanie leczyć ze sobą tak wiele obowiązków? W przypadku Marcina Prokopa jak dotąd nigdy nie było takiego problemu. Być może również Filip Chajzer zdoła stawić czoła nowemu wyzwaniu.